Witajcie na kanale Motorland. Jak to bywa z nami? Każdy ma swoje gusta. Jeden woli ogórki, a drugi ogrodnika córki. A producenci jednośladów robią wszystko, żeby wkupić się w nasze gusta. I powiem Wam tak. Jest to fenomenalna sprawa, że dzięki obecnym regulacjom prawnym, mając prawo jazdy kategorii B dłużej niż 3 lata, możemy legalnie jeździć 125. I co by nie mówić, to 125 jest już namiastką prawdziwego motocykla, bo możemy nim jechać chociażby autostradą. Segment motocykli 125 to naprawdę kawał tortu do podzielenia i dzięki uprzejmości analityka z naszej firmy i danych z PZPM wiem, że w zeszłym roku, czyli w 2024 zarejestrowano 17 008 sztuk nowych 125. Pewnie teraz się zastanawiacie, ile zarejestrowano wszystkich motocykli nowych w 2024 roku i ile procentowo stanowiły 125. Powiem Wam tak, dla mnie to było zaskoczenie i dla Was też będzie. Uwaga! 125 stanowią 42,7% rynku, a wszystkich motocykli sprzedano 39 810 sztuk. Szok, prawda? Dlatego producenci tak mocno rozwijają 125 i ciągle wprowadzają nowe modele. Dzisiaj do studia zaprosiłem qjmotor TRX 125. Jest to nowy motocykl, ale jakby znany. Wielu mechaników i dziennikarzy widzi w nim ogromne podobieństwa z Benelli BN 125, motocykla znanego i lubianego na naszym rynku. Możemy wybrać jedną z dwóch wersji kolorystycznych, czarny oraz biały, ale w obydwu wypadkach te modele mają pomarańczowe dodatki. Jak mogę w skrócie telegraficznym opisać ten motocykl? Przede wszystkim jest to wyglądający nowocześnie, prosty konstrukcyjnie, niezawodny motocykl i przy tym wszystkim jest bardzo dobrze wyceniony, bo nowy kosztuje poniżej 10 tysięcy złotych. Trzeba przyznać, że design tego motocykla jest dopracowany. Wygląda jak Street Fighter i można go pomylić z SRK 125S. Ja często doszukuję się też podobieństwa do Kawasaki, biorąc pod uwagę kształt przedniej lampy i owiewki. Warto zaznaczyć, że niska cena nie oznacza, że jest to Bida Edition. Mamy tutaj oświetlenie LED, przednie amortyzatory upside-down i tylny amortyzator centralny oraz wyświetlacz LCD. Opowiem Wam teraz co nieco o silniku tego motocykla.
Pojemność skokowa wynosi 125 cm3, maksymalna moc 11,2 konia mechanicznego. TRX uzyskuje ją przy 9,5 tysiąca obrotów na minutę. Natomiast maksymalny moment obrotowy wynosi 10 N przy 7000 obrotów na minutę. Warto dodać, że rozpędzimy go do ponad 100 km na godzinę, ale optymalna prędkość przelotowa to około 85, aby nie było zbyt dużego obciążania silnika i wibracji. Co ważne, ten model może osiągnąć spalanie na poziomie 2,1 litra na 100 km, co w połączeniu z pojemnością zbiornika paliwa, która wynosi 13,5 litra, przekłada się na zasięg przekraczający 600 km. Koniecznie muszę to sprawdzić. Zaleję go pod korek, wezmę awaryjnie 2 litry w kanistrze i będę jeździł, aż stanie. A jakie zawieszenie jest w tym motocyklu? Pozwólcie, że pokrótce Wam je omówię. Przednie zawieszenie w TRX 125 to odwrócony widelec teleskopowy o średnicy 35 mm i skoku 110 mm. Zapewnia to maksymalny komfort. Tylne zawieszenie w TRX-ie to pojedynczy amortyzator z regulacją wstępnego napięcia sprężyny oraz tłumienia odbicia. Zawieszenie jest tak zestrojone, że mamy do czynienia ze stabilnością i komfortem. Mam takie lekkie zboczenie, że lubię puszczać kierownicę i balansować ciałem. Wtedy czuję, czy jest stabilny, czy nie. Rozwijając, ścigam się w rajdach ATV i wiem, jaką robotę robi zawieszenie. Ważę 95 kg i nie dobiło mi ani razu, więc zacząłem kombinować. Pomyślałem, gdzie może pojechać potencjalny rider TRX-a. Może z dziewczyną do lasu, okolice krzaków, może nad Wisłę. Powiem Wam tak, że trochę mnie poniosło, więc zrobiłem z niego małego adventure'a i co najciekawsze, udało się. Oczywiście oficjalne stanowisko firmy mówi, że nie jest to motocykl przeznaczony do jazdy w terenie. Spójrzcie teraz na ramę w tym motocyklu. Stalowa rama kratownicowa w TRX-ie łączy w sobie niską wagę i wysoką wytrzymałość. Parametry w przypadku tego motocykla wielokrotnie przekraczają wymagania wobec tego typu pojazdów. Dodatkowym walorem tej ramy jest jej oryginalny wygląd, który powoduje, że z jeszcze większą łzą wokół wspominam kratownicę w Ducati Monster. Lecimy dalej, teraz siedzenie, pozycja i ergonomia. Ten model wyróżnia się również dobrą ergonomią za sprawą wygodnego siedzenia kierowcy i pasażera oraz prawidłowego umieszczenia podnóżków. Nawet osoby wysokie nie będą miały mocno ugiętych nóg podczas jazdy tym motocyklem. U mnie było do zaakceptowania. Co ważne, odcinek lędźwiowy kręgosłupa nie będzie obciążony. Wysokość siedzenia kierowcy to 78 cm, a masa motocykla wynosi 142 kg. Może to nie jest KTM Duke, ale jeździ nim się z dziecinną łatwością.
Spójrzmy teraz na kokpit i wyświetlacz w tym motocyklu. Przejrzysty, czytelny, nowoczesny wyświetlacz LCD pokazuje aktualną prędkość, obroty, licznik kilometrów, zawartość zbiornika paliwa, a także zawiera wskaźnik włączonego biegu. Wszystkimi funkcjami wyświetlacza LCD można wygodnie sterować za pomocą przełącznika znajdującego się na prawej rączce kierownicy. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę? Mamy do dyspozycji gniazdo USB, które umieszczono na kierownicy. Umożliwia to łatwe ładowanie i zasilanie kompatybilnych urządzeń. Dodatkowo zostało zabezpieczone wodoodporną gumową osłoną. A co zadba o nasze bezpieczeństwo? Mamy tutaj hamulec tarczowy z przodu, hamulec tarczowy z tyłu, tarczę typu Wave, z przodu mamy zacisk czterotłoczkowy, z tyłu mamy jednotłoczkowy i jeszcze oprócz tego system CBS. A jak działa system CBS? On po prostu rozdziela siłę hamowania na obydwa koła. Zwróćcie też uwagę, że w tym motocyklu mamy pięknie zaprojektowane, agresywnie wyglądające oświetlenie w pełni LEDowe. W wyposażeniu standardowym ten motocykl ma również stopkę centralną. Praktyczna stopka centralna jest standardowym wyposażeniem TRX 125. Ułatwia parkowanie, a także konserwację maszyny. Trzeba też przyznać, że jest dużo stabilniejsza od bocznej. Teraz pora na małe podsumowanie. Dla kogo to motocykl? Dla osób, które szukają nowocześnie wyglądającego pojazdu, który zbudowany jest w oparciu o sprawdzone technologie. Czy powiedzenie cena czyni cuda będzie miało odzwierciedlenie w sprzedaży tego motocykla? Zobaczymy. Po pierwsze, na dzień kręcenia tego odcinka TRX wyceniony jest na 9990 zł. I na stacji też nie będzie dramatu,
Instrybutor nie strzel!
bo z tym mikrospalaniem i dużym bakiem bardzo rzadko będziecie podjeżdżać pod instrybutor. A co Ty sądzisz o tym motocyklu? Daj mi znać w komentarzu. Ja ze swojej strony dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka i do zobaczenia.